Siemano, witamy w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj odcinek ze Szczyrku, który będzie najprawdopodobniej podzielony na dwie części, ponieważ no jest tego naprawdę sporo. Aktualnie mamy dzień drugi. Pierwszego dnia trochę ponagrywałem, ale nie za dużo. No i kilka razy się wywaliłem. Nie było to przyjemne, nie ukrywam, ale przeżyłem. Boli mnie trochę ręka, obity mam biceps. Ogólnie nie czuję się za dobrze, ale trzeba jeździć. Zaraz podjedziemy sobie do wyciągu, wjedziemy sobie na górę i myślę, że zjedziemy na początku sobie dzisiaj z buja. Także zapraszam. Słuchajcie widzowie, wjeżdżamy właśnie na drugim wyciągu, jedziemy na samą górę, będziemy jeżdżać teraz z buja. Ale co do Szczyrku, naprawdę bardzo piękna okolica, bardzo piękne widoki. Warto tu przyjechać, niekoniecznie na rower, oczywiście na rower szczególnie zapraszam tutaj. Ale jeżeli ktoś nie ma roweru, może sobie go wypożyczyć, jest wiele wypożyczalni, są też kursy rowerowe, naprawdę świetna okolica. Jest tutaj sześć tras na ten moment. Dwie hip-hopy, R i Flow. Mi się bardziej podobała hip-hopa Flow, bo była naprawdę zajebistą flowową trasą. Trochę długa, czasami momentami była nudna, ale naprawdę fajna, szybka. Jeśli chodzi o trasy czerwone, mamy Otika i Zbuja. Obydwie trasy mi się naprawdę bardzo podobały. Nie, nie narzekam. Trasy są naprawdę wymagające. Nie są one dla początkujących zdecydowanie. Wymagają już pewnej wiedzy. I dwie trasy czarne, które na ten moment, czyli na pierwszego i drugiego maja są zamknięte. Się zbu- Bestyja jest tylko zamknięta. Otesanek jest otwarty, Bestyja jest zamknięta, a szkoda, bo chciałem naprawdę ją pojechać. No i co? Jedziemy zaraz z buja, mamy jeszcze jakieś trzy minuty na górę. No i co? Widzimy się już na górze, siema.
To jest trasa rowerowa. Uff. Uff. Łapy jak naspompowane.
Dobra.